Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado. Projekt uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, określenia stawki tej opłaty oraz ustalenia stawki opłaty za pojemniki o określonej pojemności na terenie gminy Łukowica. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty w związku z artykułem siódmym ustęp pierwszy punkt trzeci, artykułem czterdziestym ustęp pierwszy, artykułem czterdziestym pierwszym ustęp pierwszy i artykułem czterdziestym drugim ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, artykułem sześć c ustęp pierwszy i drugi, artykułem sześć j ustęp pierwszy punkt pierwszy, ustęp trzeci, ustęp trzeci b oraz artykułem sześć k ustęp pierwszy, ustęp drugi, dwa a punkt pierwszy i piąty, ustęp trzeci oraz czwarty a ustawy z dnia trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach Rada Gminy Łukowica uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Punkt pierwszy. Ustala się, że opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi z nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy, będzie ustalana jako iloczyn liczby mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość oraz ustalonej stawki opłaty określonej w paragrafie drugim, to jest według metody określonej w artykule sześć j ustęp jeden punkt jeden ustawy z dnia trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Punkt drugi. Ilość osób zamieszkujących daną nieruchomość ustalana będzie na podstawie deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy. Punkt trzeci. Wzór deklaracji, deklaracji, o której mowa w ustępie drugim, określa odrębna uchwała Rady Gminy. Paragraf drugi. Punkt pierwszy. Określa się stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, o której mowa w paragrafie pierwszym ustęp pierwszy, jeżeli odpady są zbierane i odbierane w sposób selektywny, w wysokości dwudziestu trzech złotych miesięcznie od każdej osoby zamieszkującej nieruchomość. Punkt drugi. Ustala się zwolnienie z części opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi dla właścicieli nieruchomości, którzy zagospodarowują bioodpady stanowiące odpady komunalne w kompostownikach przydomowych w wysokości trzech złotych od jednego mieszkańca. Punkt trzeci. Określa się wysokość opłaty podwyższonej za gospodarowanie odpadami komunalnymi, jeżeli właściciel nieruchomości nie wypełnia obowiązku zbierania odpadów komunalnych w sposób selektywny w wysokości czterdziestu sześciu złotych miesięcznie od mieszkańca. Paragraf trzeci. Punkt pierwszy. Ustala się dla nieruchomości niezamieszkałych stawki opłat za odbiór pojemnika lub worka przeznaczonego na odpady komunalne gromadzone i odbierane w sposób selektywny. sto dwadzieścia litrów osiemnaście złotych, dwieście czterdzieści litrów trzydzieści sześć złotych, tysiąc sto litrów sto sześćdziesiąt pięć złotych, pięć metrów sześciennych siedemset pięćdziesiąt złotych, siedem metrów sześciennych tysiąc pięćdziesiąt złotych i dziesięć metrów sześciennych tysiąc pięćset złotych.
Punkt drugi. Określa się wysokość opłaty podwyższonej za gospodarowanie odpadami komunalnymi, jeżeli właściciel nieruchomości niezamieszkałej nie wypełnia obowiązku zbierania odpadów komunalnych w sposób selektywny. sto dwadzieścia litrów czterdzieści pięć złotych, dwieście czterdzieści litrów dziewięćdziesiąt złotych, tysiąc sto litrów trzysta sześćdziesiąt siedem złotych, pięć metrów sześciennych tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem złotych, siedem metrów sześciennych dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy złote, dziesięć metrów sześciennych trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy złote. Punkt trzeci. Miesięczna opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi pochodzącymi z nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy, stanowić będzie iloczyn liczby pojemników lub worków o określonej pojemności oraz stawki określonej w paragrafie trzecim ustęp pierwszy lub drugi. Punkt czwarty. Ilość pojemników lub worków na odpady oraz ich pojemność ustalana będzie na podstawie deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości, na której nie zamieszkują mieszkańcy, a powstają odpady komunalne. Paragraf czwarty. Punkt pierwszy. Określa się roczną ryczałtową stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi zbieranymi i odbieranymi w sposób selektywny w wysokości stu osiemdziesięciu złotych rocznie od domku letniskowego lub innej nieruchomości wykorzystywanej na cele rekreacyjno-wypoczynkowe. Punkt drugi. Określa się roczną ryczałtową stawkę opłaty podwyższonej za gospodarowanie odpadami komunalnymi, jeżeli właściciel domku letniskowego lub innej nieruchomości wykorzystywanej na cele rekreacyjno-wypoczynkowe nie wypełnia obowiązku zbierania odpadów komunalnych w sposób selektywny w wysokości trzystu sześćdziesięciu złotych rocznie. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Łukowica. Paragraf szósty. Z dniem wejścia w życie niniejszej uchwały tracą moc. Punkt pierwszy. Uchwała nr dziewięć przez siedemdziesiąt dwa przez dziewiętnaście Rady Gminy Łukowica z dnia szóstego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, określenia stawki tej opłaty oraz ustalenia stawki opłaty za pojemniki o określonej pojemności na terenie gminy Łukowica. Punkt drugi. Uchwała nr dwadzieścia osiem przez dwieście pięćdziesiąt jeden przez dwadzieścia dwa Rady Gminy Łukowica z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany uchwały nr dziewięć przez siedemdziesiąt dwa przez dziewiętnaście z dnia szóstego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, określenia stawki tej opłaty oraz ustalenia stawki opłaty za pojemniki o określonej pojemności na terenie gminy Łukowica. Paragraf siódmy. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego i wchodzi w życie pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dziękuję.